Dobra, widzowie, witam was w trzecim odcinku z Five Nights at Mobs. Dzisiaj przejdziemy do nocy trzeciej. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i przejdziemy też jeszcze do czwartą. No ale dobra, bez zbędnego gadania. Przechodzimy do odcinka. A jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba na tym kanale. No inaczej będzie źle. Dobra, noc trzecia. Ale zanim przejdziemy do nocy trzeciej, to sobie dam jakieś głowy, żeby po prostu udekorować swój pokój. Dam sobie gdzie indziej komputer, no i płyty. Pół blok raczej. Pół blok sobie dam. Dobra, sobie udekorowałem. No i jak będziemy w nocy szóstej, to odblokuje nam się sekretna kamera. Której nie wiem o niej zbyt wiele. Ale dobra. Dobra. Teraz jeszcze muszę przejść po głowę smoka Endu. Niech będzie czaszka szkieleta. Dobra. No to zaczynamy. Lecimy, widzowie, z odcinkiem. Ale jeszcze muszę wyprzedzić tą kurkę, która zawsze nam przeszkadza w nocach. Która spraszaczko mała. Zajętuj się tym. Dobra. No ale... Ciekawe pośrednio. Dobra, zaczynamy. Dobra, zamykam pierwsze drzwi na sam start. Dzisiaj postaram się trochę lepiej pograć te noce. O, mam Stridera i Dobra. Parę z tych slime'ów lawowych jest w lawie. O, mamy Blaze'a. Siema, Blaze. How are you? O. Przełączyło mi kamerę. I oficjalnie ta, widzowie, kamera została ostatecznie wyłączona, no bo może się odblokować tylko w nocy szóstej. Więc nie warto ryzykować. Dobra. Mam pierwszego gościa. Kurczak przyszedł. Dobra, będę obserwować tylko te drzwi. Nie ma, po prostu nie ma innego wyboru. Dobra. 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 Dobra, nadal tutaj kurczak jest, więc nie zawaham nawet włączyć kamery. Ale słyszałem, że po prostu w nocy czwartej nie będzie tej właśnie kamery. A wróci ta do tych drugich drzwi, tam gdzie czasami przychodzi kurczak. Znaczy kura. Hen, dobra. Where is hen? Where is hen? Więc będę teraz obserwować tylko te miejsce. Dobra. Muszę szukać tutaj, kurde, śladów. Dalej tam kura jest.
Tylko to miejsce coś mi da. Dobra? Jej! Jej! Dobra. Easy. Dobra. Czas na noc czwartą. Let's go, man. Let's go. Słyszałem, że Blaze, on często może wchodzić w nasze ciało. Wow. Dobra, dobra. Obrońca tam jest. Dobra. Sobie zamykam te drzwi. Ciekawe, jaką będzie miał mechanikę Blaze. Czy będzie trzeba go oślepiać, czy jest to coś innego wtedy trzeba zrobić. Tylko obserwuję te drzwi. Te są zamknięte do końca rozgrywki. Bo jak zgasną mi światła, to będzie źle. Ciekawe, jak będzie wyglądać dwójka. Uwaga.
Oświetlam sobie te pomieszczenie. Oświetlam. Tak, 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 to działało. To działało. Czyli trzeba go po prostu oświetlać. Sprawdzę, czy komputer w ogóle ma 8 kamer. Tak, 8. Jest? Jest już? Dobra, nie ma. Dobra, zamykam te drzwi. Dobra. W końcu będę musiał tworzyć te drzwi. Ale ile zużywam energii normalnie? Co jest grane? Nie wiem, czy jest piąta. Dobra. Oświetliłem. Tak, oświetliłem Blaze'a wcześniej. Dobra, zamykam te drzwi. Zamykam te drzwi. Nie ma takiej opcji. Żadna kura mi tu nie wejdzie. Te drzwi. Men, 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 men. Dobra. Dobra. Tak, to działa, to działa, to działa. Tak, tak, to działa. Nie wiem, czy kurczak nie wbije do biura.
Jest! Jej! Udało mi się. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli nie, możecie sobie obejrzeć moje inne filmiki na tym kanale. A tymczasem się z Wami żegnam i cześć! A i życzę Wam wesołych świąt.